W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Zabrza, do parku Rotmistrza Pileckiego. Bardzo ładny park, gdzie dawno nie ingerowała ręka ludzka. Także tak jak to było zrobione i zaprojektowane kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, tak wygląda do dnia dzisiejszego. Także nie ma tu jeszcze kostki brukowej. Jest normalnie taki żwirek i bardzo ładnie to wygląda. Ale muszę wam powiedzieć, że w parku są to i toje. I to jest istotna rzecz. Zobaczcie, jakie piękne te kwiaty tutaj. I te krople wody, bo wczoraj była ogromna burza i do dnia dzisiejszego jeszcze ta woda nie odparowała tutaj z tych kwiatów. Także przepiękna aleja tutaj do pomnika. A przy tych kwiatach bardzo dużo os i takie większe to chyba bąki. I tutaj przed nami mamy pomnik rotmistrza Witolda Pileckiego. Do końca wierny niepodległej.
Skręć w prawo.
Ochotnik w wojnie o niepodległość w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym.
Uczestnik kampanii wrześniowej i założyciel Tajnej Armii Polskiej, oficer Armii Krajowej, dobrowolny więzień K L Auschwitz w latach tysiąc dziewięćset czterdziesty do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, twórca tajnej organizacji wojskowej w obozie i raportu Witolda. Uczestnik Powstania Warszawskiego i jeniec oflagów w, Murma, w Murnau i Lamsdorf, żołnierz drugiej, żołnierz drugiego Korpusu Polskiego we Włoszech. Zamordowany wyrokiem sądu wojskowego w więzieniu mokotowskim dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Uniewinniony i zrehabilitowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Odznaczony pośmiertnie Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski i Orderem Orła Białego. Całe życie Witolda Pileckiego jest wzorem, jak żyć i jak, jeśli trzeba, umierać za ojczyznę. Pamięć o nim powinna być jednym i element. Pamięć o nim powinna być jednym z elementów budujących zbiorową tożsamość Polaków. Uchwałą Senatu R P z siódmego maja dwa tysiące ósmego roku. Motocykliści wschód-zachód. Witoldowi Pileckiemu. W takiej scenografii, scenerii jest ten pomnik.
Skręć w prawo.
Ogromny teren tego parku. Idę w kierunku stawu i tam powinien być pomnik Roberta White'a. Roberta czy Waltera? Chyba Waltera White'a. Pomyliłem chyba imiona. No przepiękny tutaj ten staw.
No coś pięknego. Cisza, spokój. Ludzi nie ma. Ludzie jednak w takie miejsca to chyba mało przychodzą. Ewentualnie jacyś spacerującymi, spacerujący z pieskami. Łowienie ryb bez zezwolenia i używanie sprzętu pływającego wzbronione. Dbaj o czystość nad wodą. No i faktycznie, worek na śmieci jest. No to idę. Bo muszę przejść na drugą stronę tego stawu. Mamy tu gdzieś jakąś ścieżkę. Tutaj jest. Jest ścieżka. O. Także krętymi ścieżkami znowu wędrujemy po takich ciekawych miejscach. Tutaj. O, jest ścieżka wkoło stawu tutaj. To jeszcze wejdę, pokażę wam. O, no to tutaj byłem. Tylko tam. Gdybym wiedział, to poszedłbym od razu tutaj tą ścieżką. O, jest jakiś wędkarz. A tu chyba dziki były, tak to zryte jest. No tak tutaj krążę po tych alejkach. No, tamta alejka, no, doprowadziła mnie znowu do tego stawu. Także musiałem się wrócić. Wędkarz powiedział mi, że lepiej iść w drugą stronę, bo tam są takie mokradła i można sobie zamoczyć buty. No to idę w tą stronę teraz.
Chciałem wam teraz pokazać główne wejście do tego parku, bo ja tak wszedłem od parkingu takim bocznym wejściem, także to wejście główne jest takie okazałe, zresztą zaraz zobaczycie. No dochodzę tutaj już do tego głównego wejścia. Od tej strony są takie donice z kwiatami zagradzające tutaj wjazd. No i piękne dwa lwy. Przepiękne dwa lwy. Tak wygląda główne wejście do parku. I tą piękną, szeroką aleją dojdzie się do pomnika rotmistrza Pileckiego. Wszedłem yy, znowu w głąb tego parku. Obcho- obchodzę teraz ten staw yy, z drugiej strony.
Skręć w prawo.
Tu jest taka główna, no trudno powiedzieć główna, no ale szeroka taka aleja między drzewami. Tam w głębi jest ten staw. No także będę szukał teraz tego pomnika Waltera White'a. No i po raz kolejny dochodzę do stawu. Zszedłem z tej szerokiej alei, żeby wam pokazać znowu staw z innej strony. O, jakie tutaj piękne mamy lilie.
No piękny staw. Zbior, zbiornik Park Świerczewski numer siedemset dwadzieścia pięć. Tutaj mamy jakąś dużą ilość kamieni i to by mi wskazywało, że to będzie tutaj już ten pomnik. Tak patrzyłem na mapach Google, to tak to mniej więcej wyglądało, także podejdziemy bliżej. Tak, tutaj krawężniki.
Jesteś na miejscu.
O, no właśnie, no i bardzo dobrze. Czyli trafiłem. I tak to wygląda. Tutaj mamy znaki górnicze. No i jest tu jakiś napis, ale co tutaj pisze? Trudno mi to odszyfrować jest. No, bardzo ciekawe miejsce. Ciekawy pomnik, prawda? O, tutaj mamy zdjęcie. tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Inicjator parku Walter. Walter, a dalej nie wiem, jest nieczytelne. Także podejrzewam, że to mogło być coś również innego tutaj wówczas. No ale ząb czasu sprawił, że, że to jest takie, a nie inne.
Co to może być? Bo to jest dość ciężkie, to jakby jakaś kość była. Trudno powiedzieć. Albo jakieś fragmenty właśnie tutaj zbrojenia. O! Mogło tak być. Bo tutaj zobaczcie, też mamy. Tak, czyli to są jakieś fragmenty zbrojenia. Czyli tu musiał być inny, duży pomnik. I on został albo wyburzony, wysadzony w powietrze, albo rozebrany. No i tak to się na chwilę obecną tutaj prezentuje. No i to drzewo tutaj wyrastające z tych kamieni. No tutaj dotarłem do takich informacji, że w parku poświęconym Walterowi Steinhoffowi, nie wiem czemu tam wszędzie podają, że Walter Watts, znajduje się pomnik w formie dużego obelisku, który składa się z kilku głazów, które były związane zaprawą cementową i połączone stalowymi prętami. No właśnie, czyli wiemy skąd już te y, pręty są tutaj. Na górnym głazie ustawionym pionowo przymocowano we wgłębieniu medalion z płaskim reliefem głowy Waltera Steinhoffa. Na jednym z niższych głazów tworzących podstawę pomnika wykuto skrzyżowane młotki górnicze, godło górnicze, a po obydwu ich stronach motywy roślinne. No są faktycznie motywy roślinne z jednej i z drugiej strony. Poniżej wykuto napis, o właśnie, Steinhoff Park. No, czyli teraz rozszyfrowałem tą nazwę. Pomnik otoczony był ustawionymi w okrąg głazami, a od poziomu alejki oddzielały go cztery schody. No to tu już schodów nigdzie nie ma. No ale faktycznie, no tutaj mamy alejkę. No więc tutaj mogły być faktycznie te schody. Odejdę tutaj, jestem teraz na alejce. No i tu mogły być faktycznie te schody. No zastanawiam się tylko jeszcze, czemu wszędzie tutaj na mapach Google jest Walter Watts, a nie Steinhoff. Także jeszcze muszę dotrzeć do no, tej rozbieżności. Nie wiem, czy mi się uda, bo co innego jest w materiałach źródłowych tutaj związanych właśnie z tym parkiem, a co innego jest na mapach Google.
Także tak wygląda otoczenie tego parku. No i tutaj w tym otoczeniu pomnika w parku no jest staw. Także przejdę tu jeszcze troszeczkę bliżej w kierunku stawu i wam jeszcze go pokażę z tej strony. No i tu jest taka szeroka znowu aleja wkoło tego stawu. Tu się jeszcze odwrócę, pokażę wam ten pomnik. No, w zasadzie można powiedzieć, że to są już no, ruiny tego pomnika, bo patrzyłem na zdjęcia z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, no i zupełnie inaczej on wyglądał. No ale naprawdę miejsce jest bardzo urokliwe. Przejdę tu jeszcze kawałek, może gdzieś będzie dojście do tego stawu, to jeszcze wam go pokażę. No tutaj takie mokradła są. No raczej ciężko tutaj jest już dojść do tego stawu, także chyba tylko z tamtej strony, gdzie był ten wędkarz, można było dojść. A tutaj tylko już taka aleja spacerowa, czy aleja, po której można jechać na rowerze. No. A tutaj jest jakaś taka alejka. No, spróbuję tu wejść. No jest bardzo mokro. No ale uda się tu chyba zobaczyć ten staw jeszcze z tego miejsca. O, tak on tutaj wygląda bardzo ładnie. Także odchodzę znowu od stawu i obejdę go w takim razie w koło, bo już można powiedzieć, że dwie trzecie tego stawu obszedłem, także idąc chyba w tą stronę będzie bliżej niż wracając.
Chociaż trudno mi powiedzieć, bo tu się widzę, ta aleja oddala już, no to jednak robię w tył zwrot i wracam tą samą aleją, którą tutaj przyszedłem. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka, a tam za mną jest pomnik Waltera Steinhoffa, Waltera White'a, nie wiem, która nazwa jest poprawna, no są dwie. Tak jak już wspomniałem, co innego jest na mapach Google, a co innego jest tutaj w historii tego parku. Także podejrzewam, że jakby wprowadzicie w nawigację pomnik Waltera White'a, to traficie. Jak wprowadzicie pomnik Waltera Steinhoffa, też traficie, bo podejrzewam, że was yy, ta sztuczna inteligencja doprowadzi do tego miejsca. Także zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny, kolejny film. No także dzisiaj już Was żegnam. Do kolejnego. Hejka, cześć. No i tą aleją już wychodzę z parku i zaraz tam w lewo jest taki niewielki parking na kilka samochodów. Tam możecie zostawić auto i wejść sobie tutaj do tego parku. Tak jak Wam pokazywałem, wejście główne jest zagrodzone takimi donicami z pięknymi lwami. No także musicie przejechać jeszcze no jakieś sto metrów dalej, skręcić w prawo i jest taki mały parking. No, to byłoby już chyba na tyle. No i tak jak tam Wam wspominałem, no tutaj jest taka droga, gdzieś tam dalej prowadzi, ale tutaj możecie sobie zostawić autko w tym miejscu. Pokażę Wam mniej więcej, ile tutaj autek może stanąć. No, taki mały parking.